Witam serdecznie. Dzisiaj mamy trzydziestego czerwca. Jesteśmy na pszenicy ozimej. Tu jest odmiana Lokata, a tutaj jest odmiana <clears throat> Elektra. Tutaj jest odmiana Elektra. Prześliczna pszenica, jeśli chodzi o wygląd. Zobaczymy, jak będzie z wydajnością. Troszeczkę rzadko posiałem, bo sto pięćdziesiąt kilogramów na hektar wyszło mi. Jeśli chodzi o obsadę, około trzysta pięćdziesiąt roślin, ale jest naprawdę no, przepiękna pszenica, jak równiutka, tak jeszcze jest zielona, gdzie inną piruetę, błyskawicę mam pszenicę, to szczerze mówiąc dwa dni pogody i no i można kosić, bo ziarko jest twarde, tylko te ścieżki najgorsze są, że te odrosty zielone są zielone i no i nie wiadomo teraz, jak to mówią, czy trochę to mi na rozróby na, narobi, czy, czy po prostu jechać ciągnikiem, przedeptać to i, i po prostu nie kosić tego. Także <clears throat> jeśli chodzi o tą elektrę, to wiadomo, widać, że jest śliczna i, i naprawdę jest pokaźny kłos i wszystko. Jeśli chodzi o tą lokatę, jak się wykłosiła za zielono, to naprawdę tak wyglądała, sobie myślę, kurczę, to takie cieniutkie te kłoski, połowę z tej elektry. Ale powiem wam teraz, że pszeniczka sobie dosyć ładnie to nabrała. Jeszcze są zielone, jak to mówią, łodygi dosyć, ale nabrała i no i łuskałem właśnie ziarko z takiego przeciętnego kłoska, to nawet jest to ziarno naprawdę dosyć grube. Także jeśli to wszystko przetrwa do końca żniw, to, to zobaczymy, która ładniej sypnie, bo, bo nie znaczy, że ta ma piękny kłos, a, a będzie po prostu, jak to mówią, a na przyczepie może być mniej jak, jak tej z drobnym kłosem. Także zobaczymy. W każdym razie Elektra bardzo szybko startuje wiosną, bardzo ładnie wygląda, ta troszeczkę gorzej wygląda, no ale teraz aż tak nie najgorzej. Ale jeśli chodzi o ogólny wygląd, no to Elektra no nie ma sobie równych. Dzięki, pozdrawiam.